Cześć droga publiko, mamy już dzisiaj no praktycznie ostatni dzień dla większości przynajmniej z nas tutaj, ostatni dzień Gamescomu, więc to będzie nasze jakby podsumowanie calutkich targów. Ja jako ulubiony redaktor zaczynam jakby tutaj nasze wspaniałe podsumowanie. Jesteśmy na luksusowych, <laughs> bez śmiechu proszę, jesteśmy na luksusowych balkonach naszego luksusowego hotelu, w którym zamiast wypoczywać pracujemy ciężko, żeby dostarczyć wam materiały, co robiliśmy przez cały ostatni, no można powiedzieć tydzień. I może krótkie podsumowanie targów ode mnie. Niewiele z nich pamiętam, bo cały czas coś robiłem, cały czas pisałem, ale naprawdę były świetne. Oprócz takich pokazów, gdzie nie miałem szansy zagrać w żadną grę, zamkniętych pokazów, ekskluzywnych pokazów dla dziennikarzy, miałem okazję sobie trochę później pograć na przykład na florach. No, dziś udało mi się zagrać właśnie w Dark Souls. Widziałem dziś Skyrima, o czym wkrótce powinienem również napisać, jak w każdym filmie zapowiadam swój kolejny tekst. Jak mi się podobały targi, bo to są moje pierwsze targi tak naprawdę, nie byłem na żadnym Gamescomie wcześniej, nie byłem na żadnym E3, choć mam nadzieję, że później jeszcze się uda na jakieś kolejne pojechać. Lukasa nie słuchacie, Lukas się nie zna. Chociaż nie wiem, zobaczymy, <laughs> zobaczymy co to będzie. Moim zdaniem targi były naprawdę ekstra. Zrobiliśmy naprawdę sporo fajnych materiałów specjalnie dla was, napracowaliśmy się. Każdy tutaj się poci tutaj dla was, także błagam, docencie to, szczególnie robotę tych chłopaków i docencie rany tego <laughs> pana. No i to tyle ode mnie. Naprawdę świetne targi, sporo dobrego materiału, sporo dobrych gier i to jest najważniejsze. Niewiele było zawodów, niewiele było średnich tytułów z tych, które oglądałem. Większość mnie zadowoliła i naprawdę mi się podobała. Jeszcze na koniec mam małe wymagania. Znaczy widzieliśmy inne gry, prawda? Właśnie Mysza powiedział, że mam małe wymagania. Szczerze mówiąc, nie widziałem zbyt wiele gier, to raz. Znaczy wiele, trochę widziałem, ale widzieliśmy inne z Myszą. Większość mi się podobała i to było super. Z większości pokazów wychodziłem zadowolony. Albo po prostu PR podziałał, jest też taka możliwość. Jeszcze coś do was. Taka mała sprawa. Ci panowie wyjeżdżają już. To jest jakby ich ostatni dzień. Ja będę już jutro jeszcze przez cały dzień w strefie, która jest dostępna dla wszystkich i będę w stanie ograć zdecydowaną większość gier. I możecie wzbogacić swoje posty w komentarzach, rozróżnić się po to, żeby nikt was nie oskarżył o spam, jak to ostatnio było, bo czytamy wasze komentarze wbrew pozorom. No i cóż, piszcie, jakie gry chcecie, żebym sprawdził na florze jutro, jakie gry chcecie, żebym opisał wam. Już zapowiedziałem, że będę widział Gears of War 3, zapowiedziałem, że będę widział Kotora, przepraszam, The Old Republic. Będę widział Simsy, także powinno być ciekawie. I postaram się też zobaczyć Lola, nie lubię tego skrótu. Postaram się zobaczyć też League of Legends dla was, choć na League of Legends nie znam się kompletnie. No i to tyle, rzucajcie jakąś listą. Zdecydowaną większość gier, jeśli nie wszystkie, jakiekolwiek by nie były. Jeśli mnie lubicie, rzucajcie najgorsze. Jeżeli mnie uwielbiacie, rzucajcie najlepsze. I sprawdzę większość z nich. Już mnie ganiają, bo czasu mało, także daję naszemu mistrzowi tutaj mikrofon. Tu, tu, tu.
Ja targi podsumuję krótko, w trzech punktach tak naprawdę. Jestem bardzo zadowolony z tego, że Saints Row 3 mi się tak podoba, bo miałem nadzieję, że ta gra mnie zmiażdży i zmiażdżyła i kupuję ją po prostu pierwszego dnia i zapominam o wszystkich innych tytułach, póki jej nie skończę. Bardzo, bardzo mocno się cieszę, że Borderlands 2 też spełniło moje oczekiwania, bo wiadomo, jak to jest z sequelami i takich unikalnych gier czasem można rozwinąć je elegancko, a czasem można pójść w taką dziwną stronę, jak na przykład poszło Prince of Persia z tym komiksowym wydaniem, które jakby no nie trafiło w gusta fanów. Ja jestem też smutny z jednego powodu, a z tego, że zagrałem w to cholerne Modern Warfare 3 i te Spec Opsy mi się jednak spodobały i sobie jednak nie odpuszczę tej trzeciej części i ją kupię. No trudno, trudno. No myślałem, że wytrzymam, że po Black Opsach już mi przeszło, ale jednak nie, no muszę w to zagrać. W sumie to wszystko tak naprawdę, bo no, targi były spoko. No, na pewno wydaje mi się, że były lepsze niż te rok temu. Wiele gier pokazywano, sporo mogliśmy zagrać i też tak naprawdę z większości pokazów przynajmniej wychodziłem zadowolony. Darkness mi się nie podobał, okej, ale raczej reszta no, była zadowalająca co najmniej. Także jak dla mnie okej.
Dziękuję. A mi się Darkness na przykład podobał całkiem. Komiksowy, fajny. Dużo krwi. Co tam <laughs> więcej potrzeba dla Darkness? Makabreska.
Kup sobie Dragon Age.
Czemu nie? Nie muszę. Mam. Dobra. Targi. No, zdecydowanie większe w tym roku niż w zeszłym. Zresztą nawet i technicznie większe, dlatego że takie wszystkie dziwne sprawy typu stoiska rekrutacyjne Bundeswehry, jakieś sklepiki poza tymi z oficjalnymi rzeczami gamescomowymi. To wszystko zostało zepchnięte do podziemia, do gigantycznej podziemnej hali. Nazwano to Merchandise Village i no, oprócz tego dorzucono tam jakieś takie atrakcje typu skatepark i taki ten do rowerów crossowych też, tor i jakieś takie różne dziwne rzeczy. No, rośnie to. Potwornie dużo ludzi. Już w sobotę, kiedy ludzie, którzy normalnie gdzieś tam byli w pracy, nie mogli się pojawiać na dniach w środku tygodnia, dotarli, to zrobiło się tak tłoczno, że nie dało się iść inaczej niż człaps, człaps, krok za krokiem.
Kiedy nam się wydawało, że tych ludzi jest strasznie dużo, to wystarczyło wyjść na zewnątrz i zobaczyć jeszcze gigantyczny tłum, który czeka na to, żeby tam wejść. Ja w zasadzie nie wyobrażam sobie, żeby <laughs> będąc tutaj nie służbowo, tylko prywatnie wybierać inny <laughs> dzień niż czwartek, piątek na wizytę, bo nie, sobota, niedziela to nie, nie. No gry były, dużo ich było. To, co pograłem, w zasadzie wiedziałem, że będzie mi się podobać i podobało mi się. Sprzęt w dużych ilościach pokazywany, jakiś najdziwniejszy, snajperki do PlayStation Move, różne rzeczy. No nie mieliśmy tego wszystkiego czasu wam pokazać, ani nawet jakby momentami ochoty, no bo tych gadżetów takich różnych było aż za dużo. Ja chyba już długo gadam, co, mysza?
Tak, też mi się tak wydaje.
No, to już.
Ja jako ofiara kolonii, tak dokładnie, jeśli nie chcecie wyglądać jak Shepard, proszę bardzo, wystarczy przyjechać do tego miasta, naprawdę <clears throat> wyjść wieczorem na spacer, no ale pominę już, <laughs> tak, dokładnie, aktywnej stylizacji nazwałbym to nawet, no ale już pominimy te szczegóły, bo to w tym momencie nie jest ważne.
Ofiara kolonii wygląda tak. To specjaliści od stylizacji.
Ja przyznam szczerze, że co do gier, które oglądałem, to mam dosyć mieszane uczucia, bo część mi się podobała, część troszeczkę mniej i trafiłem na kilka prezentacji, które były po prostu nudne, tak jak powiedzmy właśnie Risena dwójki, prawda, Dark Waters, gdzie no w zasadzie każdy, kto na niej było tam około 30 osób, to tak już przysypiał pod koniec. No sorry, no nie wszyscy niestety potrafią to zrobić z odpowiednim wykopem, pokazać grę w taki sposób, żeby zainteresowała. Znaczy ja nie twierdzę, że Risen 2 będzie złą grą, bo jeżeli ktoś lubił właśnie jedynkę, jeżeli lubi gry Piranii, to podejrzewam, że się nie zawiedzie, bo to w zasadzie te same mechanizmy, które przez cały czas w ich grach były, przez fanów lubiane, no ale po prostu sam sposób prezentacji był straszny. Ale co najważniejsze, najważniejsza rzeczą jest były 64 osoby siedzące w jednym pomieszczeniu, podzielone na 32-osobowe dwie drużyny i naparzające do siebie z wszystkiego, co tylko jest możliwe na gigantycznej, wielkiej mapie, na której prawie wszystko dało się rozbić, czyli multi z Battlefielda trzeciego.
Żałuję, że się nie załapałem, no.
Jestem już mega zajarany, to po prostu w tym momencie nie ma opcji, ja muszę mieć tą grę w dniu premiery, muszę ją mieć przed premierą, muszę w nią grać od razu. Sorry, jeżeli przestanę w ogóle pisać jakiekolwiek teksty na gramie przez jakieś 2 miesiące po premierze gry, ponieważ będę pewnie sobie nabijał no, maksymalny level i tak dalej, odblokowywał różne rzeczy.
O to...
O grze przeczytacie, bo właśnie tak się składa, że akurat w tej chwili zacząłem pisać takie szybkie wrażenia, prawda, na temat tego, jak to wygląda. Co poza tym? Rage.
A jeszcze powiem tylko, że jak ja zniknę, to znaczy, że już Crusader Kings drugi się ukazał, to...
No, kolejna sprawa to Rage. Fajnie, szybko, bezpretensjonalnie, postapokaliptyczny klimat.
Fajne animacje, no mówię, w tej grze jedyne, co mi tylko nie pasowało, co mi się nie podobało podczas tej prezentacji, to jakość tekstur, no one były naprawdę bardzo różnorodne, ale no niestety nie były zbyt wysokiej rozdzielczości. Co nie zmienia faktu, że po prostu gra zapowiada się moim zdaniem fajnie, naprawdę całkiem nieźle, takie Borderlands obcięte już całkowicie niemalże z tych elementów takich charakterystycznych dla hack and slashy, czyli jakichś tam broni, dodatków i tak dalej, i tak dalej. No po prostu, kurczę, jeździmy, rozwalamy, walczymy fajnie, szybko i z wykopem. Co jeszcze z rzeczy, które mi się szczególnie spodobały? No tutaj też mieliśmy w redakcji podzielone zdanie na ten temat, ale ja się strasznie zajarałem Aliensami, czyli Colonial Marines. No to jest po prostu klimat filmu. Uwielbiam dwójkę, czyli Aliens, sy na końcu, po naszemu obcy decydujące starcia. To jest dokładnie to. I co najważniejsze, czteroosobowy koop tam. No, pff. Sorry, ja to chcę po prostu, no. No cóż, no, poza tym, tak jak wszyscy chwalili targi, że fajne, że duże i tak dalej, no co mogę powiedzieć, dokładnie to samo. No, na pewno były większe, byłem rok temu, tak jak Lukas mówił, wszystkie te takie przeszkadzajki i tak dalej, plus kwestie związane z handlem, z innymi rzeczami zostały zepchnięte do po prostu osobnej hali, a wszystkie hale targów były praktycznie po brzegi wypełnione stoiskami, także no, było co oglądać, masa ludzi przelewających się w tom i z powrotem.
Dużo lepiej niż w zeszłym roku sprofilowane te hale, to znaczy jeżeli się wchodziło na dziewiątkę, to tam było MMO i tyle. Jeżeli się wchodziło na ósemkę, to tam było bardzo dużo sprzętu. Po prostu o ile gdzieś w zeszłym roku były takie przemieszanki, że tutaj się sprzęt pojawił, ten, to tego jest znacznie mniej w tym roku.
Nie, no to też się zgadza. No, gdyby nie jeszcze nie problemy z netem czasami w centrum prasowym, to byłoby już w ogóle pięknie. No. No i klimatyzacja by się przydała wszędzie, naprawdę bardzo, bardzo konkretna, dużo lepsza. No ale no cóż, no, takie są uroki, kurczę, spędów, na które zjawia się ileś tam tysięcy ludzi, prawda? Dobra, ja już kończę.
A ja zrobię porządki tutaj, przepraszam. No, też już możemy pożegnać bez wygłupów.
No, dokładnie.
Ojejku.
<laughs>
To cześć.
On zawsze wraca jak zły sen. Na razie.